Satnam, kochani, serdecznie zapraszam Was na mój warsztat online, który odbędzie się jutro, w sobotę 23 września o godzinie 19. Warsztat potrwa coś ponad 2 godziny i będzie on poświęcony tematyce, jak ogarniać rzeczywistość. Temat szeroki, wydaje mi się, że potrzebny. Użyję swojego doświadczenia, będzie dużo praktyki, będzie dużo teorii, będzie dużo wiedzy takiej z różnych dyscyplin zaczerpniętych. Oczywiście będzie praktyka jogi kundalini. Mam dla Was super, super kriję, taką, która dodaje mocy. <laughs> Nigdy takich nie za wiele, ale uważam, że przy aspekcie ogarniania rzeczywistości taka akurat krija jest potrzebna. Ogólnie cały warsztat będzie miał na celu przekazanie Wam technik, bo jest mnóstwo technik, narzędzi, rytuałów, procesów, procedur, które, tak sobie to wyobraziłam, zamarzyłam, pomogą Wam wznosić się. Wznosić się w tych czasach, które są bardzo turbulentne, bardzo chaotyczne, bardzo wymagające i wiem, że wiele z Was nie radzi sobie z natłokiem, z emocjami i jak wiecie, ja się dzielę już tutaj dosyć długo na moim kanale, w moich przestrzeniach i na warsztatach różnymi metodami i to wszystko jest sprawdzone, przetestowane na moim życiu. Tak więc serdecznie zapraszam, będzie doświadczalnie, będzie skutecznie. Oprócz jogi kundalini będą różnego rodzaju medytacje, będzie praca z oddechem, będzie wytłumaczone wiele z numerologii, z neuroplastyczności, z emocji, pracy z emocji, pracy z ciałem. Przekażę moje przemyślenia, moje doświadczenia, moje praktyki, z których sama doświadczyłam, które sama stosuję w moim życiu, które zostały mi przekazane przez moich nauczycieli jogi kundalini, także numerologii Karam Kriya. Będzie to takie spotkanie multidyscyplinarne, interdyscyplinarne. Dostęp do nagrania będziecie mieli do końca roku przez 90 dni, więc dostatecznie dużo czasu, aby to sobie jeszcze raz przetrawić, jeszcze raz obejrzeć, jeszcze raz przepraktykować. Można sobie to włączyć w codzienną praktykę, można sobie wybrać jakieś tutaj niuanse, coś, co Was zaciekawi, ale o czym też będzie ten warsztat? Ten warsztat będzie o zmianie perspektyw, o mikrozmianach, o neuroplastyczności, o zmianie myślenia, o działaniu, o tym, jak możemy wpływać na to, jak odczuwamy, o tym, ile mamy wpływu, jaki może być nasz współudział w doświadczaniu życia, w życiu i co zrobić, żeby poprawić jego jakość. Tak więc dużo, dużo tematów ciekawych w tym jednym warsztacie, jak ogarnąć rzeczywistość, i mam nadzieję, że będziecie mogli z tego skorzystać dla waszego dobra i dla przyszłości, dobrej przyszłości. Jeżeli chcesz wziąć udział, napisz do mnie, skontaktuj się i przeczytaj. <laughs> Pod tym filmem są też wiadomości dotyczące tego, jak dołączyć. Można dołączyć też później, troszkę później, bo dostęp będzie, jak powiedziałam, przez 3 miesiące. Do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce online. Pozdrawiam. Pa, pa.